Brakowało nam dosłownie 3, może 5 minut góra. Praktycznie rufa była odpompowana już. Gdyby pompy działały jeszcze dosłownie 3 minuty, już by odpompowały na tyle wody, żeby uzyskała swoją pływalność. Ona już prawie pływała. Rozszczelniła się poduszka albo zawór z prawej burty, albo po prostu się rozdarła o jakiś przedmiot. Schodzi zaraz nurek, zrobi inspekcję, będziemy wiedzieli więcej. Prawdopodobnie jakiś przedmiot bądź bryła lodu dostała się między keje a burtę. To było większe od odbijaczy, czyli odbijacze nie spełniały już tutaj jak gdyby swojej funkcji chronienia burty. No i nieszczęśliwie na łączeniu planek to jeszcze nastąpiło, tak, że wcisnęło jedną plankę. Łódź waży 30 ton, także wiatr zachodni dobijał ją, walił tutaj. Przez całą noc podejrzewam, że leciała tam woda. Na drugi dzień też. Musiało już być jej później tak dużo, że dosięgła elektroniki i pompy się wyłączyły zęzowe. No i to wtedy to już jest pół godziny, godzina i statek jest na dnie. Dla mnie jest najważniejsze ją wydobyć w tej chwili, a już później będziemy się martwić. Walczymy dalej.